Cześć kochani, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj Get Ready, zapraszam na Get Ready With Me. No to co, jedziemy. Dobra, zaczynam od nałożenia bazy. Mm, to jest baza z D jeden, minimalizująca pory. I rozprowadzam ją na całej twarzy. Ok, następnie nakładamy bazę pod cienie Wet n Wild Photo Focus Eyeshadow Primer. Ok. Kolejna rzecz to nakładam bazę pod pomadkę z Eveline. Coś tu szukałam. Nawet nie wiem co. No dobra, nałożona baza. Ok. Następna rzecz to korektor. I tu mam jeszcze ten stary korektor Maybelline um, Super Stay twenty-four Hour e, w numerze trzy cent, zero trzy cent. Nakładam go, to jest korektor na niedoskonałości. No i nakładam go, jak widzicie, na całą twarz. Ok, następnie nakładam korektor z Maybelline, ten Anti-Aging w numerze Nude. I rozprowadzam go gąbeczką, nakładam go pod oczami. Ok, kolejna, kolejna rzecz to nakładam e, puder banana Viba Loose Powder. Nakładam go pędzlem z Inglota cztery S S. Ok. Następnie nakładam e, podkład z Clinique, on jest w kolorze pięćdziesiąt dwa Nude, e, neutra-, neutralny. No i nakładam ten podkład na całą twarz. Rozprowadzam go gąbeczką.
Ok, no to następnie nakładam mm, stick do konturowania. Ja mam go w kolorze dark. Też go rozprowadzam gąbką. Oczywiście pamiętam o skrzydełkach nosa, bo nie mogę ich pominąć. Mam nadzieję, że zobaczę zaraz, że coś tu mi nie gra. No, tak myślałam. Rozświetlacz nałożony. No i przechodzimy do pudrowania twarzy. Jest to Photo Ready. Yy, tak, Photo Ready z Wibo. Nakładam go na całą twarz. Ok, nakładam go takim puszkiem. Ok. I następnie robię brwi. Używam tego Eveline Set w numerze dwa. Szukam jakiegoś skośnego pędzelka. I nakładam go, mieszam ze sobą te dwa cienie. Ok. No i nakładam te cienie na brwi. Następnie nakładam ten żel. Biorę drugi pędzelek i nakładam ten żel, który tam jest. Nie żel, tylko wosk, przepraszam. Który jest w tej paletce. Tam, tam ostatnie resztki mi go zostały. Dobra, następnie nakładam mm, kredkę Wibo Feather Brow w tym ciemniejszym kolorze. No i rozprowadzam go tą spiralką po brwiach. Następnie nakładam maskarę do brwi z D jeden.
I również na, na, yy, rozprowadzam tą spiralką i na samym końcu nakładam żel do brwi z Wibo. Żel utrwaja, utrwalający. Szukam jakiegoś pędzelka, strzepuję puder, którym robiłam wcześniej baking na twarzy. Ok, no i zaczynam mm, konturowanie, bronzer, róż, rozświetlacz. Szukam pędzelka, no i zaczynam od rozświetlacza. Dobra. Mieszam ze sobą te wszystkie kolory. No i nakładam na szczyty kości policzkowych, nos i łuk Kupidyna. Następnie nakładam róż. Tam też wszystkie kolory pomieszałam i oczywiście strzepuję nadmiar. No i ostatnia rzecz to oczywiście bronzer, który nakładam. Biorę jeszcze taki pędzel do pudru, żeby wszystko rozblendować dokładnie. No i nakładam y, ten y, bazę pod cienie z Sephora. Nakładam go tylko w załamanie powieki. To jest Sephora Amplifier. No i zaczynam od przejścióweczki mojej. Nakładam ten jasny cień. I zaczynam, nakładam go na łuk, łuk brwiowy. Następnie biorę tą paletkę z Eveline Sparkle. Wydaje mi się, że to jest ta paletka. A jeszcze, jeszcze oczywiście biorę przejściową paletkę. No i biorę ten ciemniejszy brąz i zaznaczam załamanie. Ok, następnie biorę taki pędzelek z Sephory. Jest to skośny pędzelek. No i nakładam ten ciemniejszy brąz. Załamanie. Nie skośny pędzelek, tylko puchaty. Ok, nakładam go w załamanie. Dobra, no i następnie biorę tę paletę Sparkle, biorę ten jasny cień, ten jasny pomarańczowy, no i nakładam go na górną powiekę, załamanie.
Ok, szukam jakiegoś kolejnego pędzelka i nakładam ten ciemny cień, ten ciemny e, pomarańczowy i również go nakładam w zewnętrzny kącik i w załamanie. No i dokładnie oczywiście rozblendowuję. Jak widzicie, rozblendowuję granicę i nakładam ten ciemny, jeszcze raz dokładam ten ciemniejszy kolor. No i dobra, i biorę kolejny puchaty pędzelek, ten jaśniejszy cień, ten bardziej fioletowy i nakładam go, to jest trochę ciemniejszy, nakładam go w zewnętrzny kącik, tak do połowy oka, na dolną powiekę. Ok, no i biorę ten ciemniejszy kolor i nakładam go w zewnętrzny kącik, łączę z górną powieką. Tamten cień jaśniejszy dam w wewnętrzny kącik. Ok. Szukam kolejnego jakiegoś pędzelka i rozblendowywuję granice, żeby nie było ostrych krawędzi. Robię cut crease z Catrice Camouflage, Liquid Camouflage, to jest zero zero siedem. I jak widzicie, rozblendowywuję go pacynką i nakładam ten taki róż, ten róż z Biedronki, z Bell. Robię drugie oko, drugie cut crease. No i nakładam ten cień z Biedronki, ten róż, to jest róż z Biedronki. Ok, następnie biorę, biorę glitter primer, nakładam go pędzelkiem i nakładam go na środek górnej powieki. I nakładam ten taki złoty cień. Ok. Teraz drugie oko.
I słuchajcie, nakładam też ten glitter primer w, w kąciki. I biorę tą paletkę z Essence The Glitterized, chyba tak się nazywa. No i nakładam go w kąciki oczu. Dobra, teraz utrwalam makijaż wodą termalną z Uriage. Następnie nakładam tusz, a jeszcze pomadkę. Ale skąd ta pomadka, to nie pamiętam, niestety. Ale wydaje mi się, że to jest z Wibo jakiś kolor. Teraz nakładam tusz. Sephora, najpierw The One, później Sephora Outrageous Curl. Ok, kochani, jak widzicie, to już koniec tego makijażu. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Napiszcie mi, co Wam się nie podoba. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się do następnego. Pa!